Tap, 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 tapu, tapu, tap. Delikatna piosenka. Atlantyda środka jest we mnie. Odnajduję w drodze. Tap, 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 tapu, tap. Mała gałązka utknęła w oknie pociągu. Marek Hłasko i tak na niemieckim, nie polskim. Gałązka utknęła w metalowej ramie. Była, jakby chciała się wydostać z pośpiesznego relacji Kraków-Berlin. Ona nie miała szans, nie miała dość sił, nie miała paszportu. Tap, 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 tapu, tapu, tap. Ja też nie miałem sił. Odbijam sobą senny, wydłużony stukot metalowych kół. Tapu, tap, tapu, tap. Jadę w miejsce nieznane. Podróż jest nieskończona. Schylam gwałtownie policzek. Policzek jest niewinny i bezbronny. Jest jak osesek i ślepy delfin. Zapadam się i powstaję. Zrywam się i znikam. Czuję się ukrzyżowany metalowo nieskończonym rytmem kół i logiką szyn. Jedność drogi. Tap, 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 tapu, tapu, tap. Policzek gwałtownie zapada się do kącika snu. Kącik jest pomiędzy szybą, brudną firaną, małym stoliczkiem a zbyt wysokim oparciem wagonowego siedzenia. Nie ma nakryj się, tak to bywa. Niewygoda pierwszych podróży, wschód-zachód, tak to bywa w drugiej klasie pośpiesznego P K P, gdy jest lato i jest rok osiem dziewięć. Moja pierwsza podróż do świata ludzi wyzwolonych i do źródła zniewolenia Polska-Niemcy, Niemcy-Polska, Berlin, West, Berlin, Ost. Lasy, lasy, lasy. Mój czas był echem pokonanych kilometrów i tych do pokonania. Policzek dalej szuka miejsca do ukrycia. Lasy, lasy, lasy. Przeczuwam stanem niewidzenia łąki dalekie i pola, niewypowiedziane milczenia nocy. Tap, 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 tapu, tapu, tap. Gdzieś tam ludzie, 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 gdzie wy? Czuję się zagubiony. Za oknem pociągu w migającym kwadratami świetle goni mnie lokalny król Olch. Goni mnie swym zmęczeniem. Król gra na harfie świateł niewidomych domów. Król Olch był moją drogą Polska-Niemcy. Niepewny powrót do mojego domu. Moja pierwsza podróż do świata ludzi wyzwolonych. Cały mój niemiecki to ten wykuty na pamięć tomik z Faustem, Der Faust. Ich bin ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Tap, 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 tapu, tapu, tap.